Cześć kochani, witam się z wami w kolejnym filmie na moim kanale. Jak widzicie, ja tutaj dzisiaj witam was bez makijażu, z mokrymi włosami, a to dlatego, że właśnie się szykujemy, bo dzisiaj jest niedziela i jedziemy sobie po prostu do kina na Avatar, jedziemy też na obiad do restauracji, wiecie, taki fajny, typowo niedzielny dzień. Ja właśnie jestem po porannej pielęgnacji, umyłam też włosy, powiem wam, że od rana dzisiaj miałam takie domowe spa, olejowałam sobie włosy, zrobiłam też sobie maseczkę, wiecie, taki chill day fajny dla mnie, więc tym bardziej po prostu chce mi się nagrywać, bo wiecie, jak to jest, jak o siebie zadbacie, zrobicie sobie maseczkę, taki wiecie, na spokojnie chill day, to zupełnie inaczej się człowiek czuje i dużo fajniej się po prostu nagrywa dla was. Dlatego też dzisiaj do was przychodzę. Chciałabym właśnie też nagrać dzisiaj fajny dzień, taki typowo luźny, bo jedziemy też z moimi rodzicami. Nie wiem, czy wam wspomniałam już, ale jedziemy na Avatar. Jestem bardzo ciekawa tego filmu, bo są różne opinie na ten temat. Niektórzy mówią, że pierwsza część była dużo lepsza. Ja oczywiście chciałam dla nas kupić bilety na 4D. To w ogóle byłby super klimat w 4D. Coś takiego zobaczyć. Niestety oczywiście wszystkie bilety na niedzielę były wyprzedane. Powiem wam szczerze, że te godziny, które były tak w miarę normalne, wszystko było po prostu zajęte, nie było biletów, a jak ja chciałam kupić 4 bilety, to już w ogóle graniczyło z cudem. Więc idziemy na 3D. Mam nadzieję, że też będzie fajnie. Film mamy dzisiaj na godzinę 18, natomiast restaurację zarezerwowałam na 16:30 i idziemy do Whiskey in the Jar. Whiskey in the Jar, nie wiem, jak to się czyta, ale w każdym razie bardzo lubimy tam po prostu raz na jakiś czas coś zjeść, dlatego że tam jest dosyć, wiecie, amerykański, totalnie amerykański klimat, dużo mięsa, takie rzeczy, także mój Rafał jest zachwycony. Ja wam powiem szczerze, że steki też bardzo lubię, więc no na pewno będzie albo stek, albo żeberko, więc zobaczymy, jak tam sytuacja się potoczy. Ale na pewno będzie pysznie. Zabieram Was ze sobą i zostańcie ze mną. Oczywiście zostawcie łapeczki w górę, subskrypcję i oczywiście dzwoneczek, żeby być na bieżąco. I zapraszam do oglądania.
No ja już jestem naszykowana. Jak widzicie, oczywiście standardowo jak to u mnie, czarna koszula, czarne leginsy. Tak naprawdę nic <laughs> ciekawego, jedynie zrobiłam taki makijaż. Nie wiem, czy to będzie widać. Czy tutaj widać, czy nie widać. Taką lekką kreseczkę i po prostu brązowe, niuziakowe usta. Tak to wygląda. No i za chwilę się zbieramy i wychodzimy już.
Ja umiem jeździć. <laughs> Nie wiem, już te lata nie jeździłem, ale... Nie Julcia?
No, idziemy na lodowisko?
Mały byli. Odholowałem takie lubię.
Ale zimno jest. Czuć, że jednak jeszcze jest zima, nie? <laughs> O Jezu. Cześć kochani, witam się z wami tak naprawdę już w drugim dniu, w kolejnym dniu. Tak naprawdę dzisiaj jest już piątek. No, ostatnio nagrywałam dla was właśnie ten początek tego vloga w niedzielę, czyli dosyć dawno. Niestety przez ten tydzień dosyć dużo się wydarzyło, a mianowicie miałam usuwaną ósemkę i powiem wam szczerze, że poprzednie usuwanie ósemki było dla mnie bardzo łagodne. Myślałam, że teraz też tak będzie i na spokojnie będę mogła coś fajnego dla was dograć po prostu tym wyjeździe do kina, który widzieliście przed chwilą. Natomiast niestety rozłożyło mnie totalnie, jestem na silnych lekach przeciwbólowych. Tak naprawdę dzisiaj jest pierwszy dzień, kiedy w ogóle wyszłam z domu, bo tak to leżałam z zimnymi układami, cały czas na ketonalu. Ledwo po prostu dawałam sobie radę i mówiąc szczerze, cieszę się, że to jest już ostatnia ósemka na dole, czyli druga i już po prostu nie będę musiała tego przechodzić. Całe szczęście dzisiaj już jest lepiej, natomiast no nadal jestem na tych tabletkach przeciwbólowych, bo nie wyobrażam sobie po prostu bez nich funkcjonować. A chciałam dla was wreszcie coś nagrać, zresztą musiałam też wyjść z domu, musiałam też iść do pracy. Już miałam dosyć tego leżenia i po prostu męczenia się w domu. Więc stwierdziłam, że jak wezmę się w garść, to po prostu lepiej się poczuję. No i faktycznie tak jest ze mną, zawsze tak jest, nawet jak jestem chora, to leżenie u mnie jeden dzień jest okej, ale później po prostu muszę się wziąć za siebie i wtedy jak coś robię, to jest mi dużo lepiej. Tak jak też jest w tym przypadku. Właśnie jestem teraz po paznokciach. Zrobiłam sobie takie paznokcie, nie wiem czy zobaczycie. O, takie po prostu zwykłe, czarne, ale mają takie drobinki, delikatnie po prostu Delikatny taki po prostu brokat. Wizytę na paznokcie w ogóle przekładałam w tym tygodniu 3 razy i miałam pierwotnie iść w poniedziałek na paznokcie, natomiast miałam pilny wyjazd, więc musiałam przełożyć. Później znowu przełożyłam na środę. Ta ósemka nie dała mi po prostu możliwości, żeby się na nich pojawić. No i w końcu przełożyłyśmy na piątek, czyli na dzisiaj. I właśnie jestem po paznokciach, się bardzo cieszę, bo już miałam takie długie, okropne, że no cieszę się, że już mam w końcu zrobione. Ale powiem wam szczerze, że no masakra i tak Paulina, czyli moja ta dziewczyna, do której chodzę na paznokcie, jest bardzo wyrozumiała, że w ogóle przełożyła mi tak naprawdę 3 terminy w jednym tygodniu. No ale cieszę się, że dzisiaj wreszcie tam dotarłam. Wiedziałam, że no już muszę, no przecież nie mogę jej tak zwodzić cały czas, że się umawiam, później nie przychodzę, bo nie jestem w stanie. Więc cieszę się. Teraz oczywiście idę na zakupy, bo po prostu cały tydzień tak samo no, leżałam w domu, więc nie byłam w stanie też iść na zakupy. Więc idę, bo mam pustą lodówkę, muszę coś zrobić. No a przy okazji, jak już jestem tutaj w mieście, to po prostu pójdę też do kwiaciarni na kaweczkę, coś tam po prostu pogadać, bo mi też brakuje ludzi, brakuje mi po prostu wyjścia gdzieś, gdziekolwiek tak naprawdę, więc jadę też sobie tam na bajerkę. No i tak naprawdę no, zabieram Was ze sobą, mam nadzieję, że taki vlog będzie dla Was fajny do oglądania, że mi wybaczycie, ale po prostu ta ósemka mnie totalnie dobiła. No jednak wyrywanie zęba, chcąc nie chcąc, zawsze jest problematyczne i łączy się z dużym bólem. Także mam nadzieję, że i tak będzie ok, że będzie Wam się podobał taki vlog. I oczywiście zostawcie subskrypcję, łapeczkę w górę i dzwoneczek, żeby być na bieżąco. No i zabieram Was ze sobą.